Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Kamil, ogromne gratulacje. No wspaniały dzisiaj ten konkurs w twoim wykonaniu. Tak, tak, takiego nokautu to nie pamiętam.
No dziękuję. <laughs>
Jak myślisz, co tu zaważyło na tym, że aż tak odskoczyłeś wszystkim?
Znaczy nie uważam, żebym jakoś, e, jakoś tutaj e, zrobił coś nadzwyczajnego. Ja po prostu skakałem normalnie. To, o czym, to, o czym wczoraj rozmawiałem po, po kwalifikacjach, że trzeba po prostu skakać, skakać normalne, swoje normalne skoki i wszystko będzie, wszystko będzie okej. No ja się na tej skoczni czuję naprawdę jak ryba w wodzie i, e, i to jest chyba, chyba to.
No, twój rekord został już dopisany na listy startowe.
<laughs> No dzięki.
Czy myślisz, że te oba skoki były podobne, równie dobre? Czy...
Znaczy trudno mi w tej chwili to ocenić, e, będę to jeszcze musiał zanalizować z trenerem, natomiast ja myślę, że ten pierwszy był trochę lepszy od tego drugiego. Ten drugi minimalnie, to jest dosłownie minimalna różnica, że poleciał za bardzo do, do, do kierunku. A przez to też miałem problemy trochę przy lądowaniu, ale, ale obydwa były, były bardzo dobre.
Nas trochę zdziwiło, że niezbyt widać było po tobie, żebyś się cieszył po tym drugim skoku.
Nie, nie, ja się cieszę naprawdę. Mo-, może, może nie skaczę dosłownie z, z radości, ale, ale aż w środku mnie rozpiera.
Trochę przyzwyczaiłeś się już trochę do wygrywania?
A no, bez przesady. <laughs>
Czyli dalej te zwycięstwa smakują tak samo.
No, oczywiście, myślę, że zawsze będą.
To chyba trudno o lepszy końcówkę lata, to taki miły akcent na sam koniec. Będzie ci się lepiej teraz przygotować do tej zimy?
Czy na pewno każdy dobry wynik buduje i dodaje jeszcze więcej motywacji, takiej pozytywnej energii do, do dalszej pracy i, e, i na pewno mi to pomoże teraz, zwłaszcza, że, że trochę, trochę tej, tej pracy jest przede mną do zimy, żeby jak najlepiej się do niej przygotować, bo no tak naprawdę to zima jest ważna. W zimie już nikt nie będzie wspominał tego sezonu letniego.
Czy mimo wszystko dzisiaj już tak na spokojnie po, po konkursie możesz powiedzieć, że czułeś taką rywalizację tutaj właśnie z Austriakiem, ze Schlierenzauerem?
Jasne, że tak. No, d-, dla mnie był to przede wszystkim konkurs taki, w którym się mogę sprawdzić, e, w takich warunkach bojowych, że tak powiem. E, skakałem tutaj bardzo dobrze wczoraj, razem z Gregorem skakaliśmy mniej więcej te same metry i, i dzisiaj, e, dzisiaj trzeba było tylko po prostu powtarzać te, te swoje skoki i, i wszystko wyszło. Dzisiaj taki miałem cel i go zrealizowałem.
A jakoś nie podrażniło cię, że Austriak opuścił serię próbną?
Nie, bynajmniej. To jest, to jest kwestia, kwestia, e, samego zawodnika, jak on, jak on sobie, e, zaplanuje i, i jak on się czuje. Jeżeli czuł się na tyle mocny, żeby odpuścić serię próbną, to, to dlaczego nie?
W takim razie dziękuję raz jeszcze gratuluję.
Proszę bardzo.